Oddział Chirurgii Szczękowej w Miejskim Szpitalu Zespolonym w Olsztynie zapewnia kompleksowe wsparcie pacjentom z problemami w obrębie twarzoczaszki. Specjaliści towarzyszą mu na każdym etapie leczenia, od diagnostyki w konsultacyjnej poradni chirurgii szczękowej, poprzez pobyt na oddziale, aż po ewentualną operację na własnym bloku. Trafiają tu pacjenci z Warmii i Mazur, ale także innych regionów Polski.
Wykonujemy cały wachlarz zabiegów z zakresu chirurgii szczękowej, który można w zasadzie wykonać, więc są to urazy, zabiegi onkologiczne, rekonstrukcyjne, leczenie wad twarzoczaszki. Organizujemy się cały czas, żeby iść do przodu z postępem, z nauką i żeby ten wysoki poziom wypracowany gdzieś przez lata utrzymać.
Oddział ma 9 łóżek, pracuje tu 8 lekarzy i 3 rezydentów. Wspiera ich 13 pielęgniarek.
Mamy specjalistów z dziedziny chirurgii szczękowej, chirurgii stomatologicznej, chirurgii plastycznej, chirurgii ogólnej, otolaryngologii. Jeżeli chodzi o pielęgniarki, panie pielęgniarki posiadają specjalizację w dziedzinie pielęgniarstwa chirurgicznego, onkologicznego, anestezjologicznego i geriatrycznego.
Pracujący tu zespół musi być gotowy do reagowania w rozmaitych sytuacjach.
Możemy mieć pacjenta, który trafi w trybie pilnym z urazem. Mamy też pacjentów onkologicznych, których leczenie jest trudniejszym leczeniem i wymaga większego wsparcia ze strony personelu i takiej opieki. Mamy też pacjentów z wadami szczękowo-twarzowymi, którzy są młodymi osobami, ale także są to zabiegi dla nich z dużym obciążeniem.
Kadra oddziału chirurgii szczękowej w Miejskim Szpitalu Zespolonym w Olsztynie w codziennej pracy wykorzystuje nowinki technologiczne. To między innymi takie modele drukowane w technologii 3D.
Przydają nam się do przygotowania do samego zabiegu, do zaplanowania. Służą też później w etapach pośrednich, kiedy możemy sobie odpowiednio przygotować elementy, które służą do rekonstrukcji, do stabilizacji, do zespoleń. Bardzo to ułatwia, przyspiesza pracę i jak na dzisiejsze standardy jest po prostu już konieczne do wykorzystania.
Konsultacyjna poradnia chirurgii szczękowej oraz oddział chirurgii szczękowej mieszczą się na drugim piętrze Miejskiego Szpitala Zespolonego przy ulicy Niepodległości 44 w Olsztynie.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.